Gąbkę Real Technique i jest to gąbka jakby dwuczłonowa. O ty! Tego się nie spodziewałam. Hejka, hejka, witam Was bardzo serdecznie, jestem Marta, jesteście na kanale Enjoyment, a dzisiaj zapraszam Was na test dwóch najdziwniejszych gąbek, jakie ja w życiu widziałam. Mhm. Kupionych w Rossmannie. Czy one się sprawdzają, czy mają sens, czy warto wydać na nie więcej niż na klasyczną gąbkę? No to przekonamy się właśnie dzisiaj. Test nagrywany jest o wiele, o wiele wcześniej. Ja te gąbki testowałam przez kilka ładnych tygodni. Widzicie pierwsze wrażenie i na końcu filmu będzie podsumowanie. Testujemy pierwszą gąbkę. Pierwszy raz widziałam taką e, sześcienną, kwadratową gąbkę. Jestem ciekawa, jak ona się będzie sprawdzać. Jak widzicie, jeszcze jej nie otwierałam. Ta wygląda, jakby po prostu była cięta z metra. Jest bardzo mięciutka. Już w tym momencie tak pod palcami czuję, że to jest fajna konsystencja. Ona wygląda, zobaczcie, strasznie dziwnie. Jak ją zobaczyłam, to stwierdziłam, że ja to muszę przetestować. Wow, co tu się dzieje? Już tu widzę, że ona więcej nie naciągnie, ale nieźle to wygląda. Okej. Ja sobie tego podkładu więcej rozrobiłam, bo ja wiem, że często te gąbki po prostu wpijają połowę tego, co im pod nos podrzucisz. Także lecimy. Mhm. Zastanawiam się, co wam mam powiedzieć. Może to jest kwestia przyzwyczajenia, że ja jestem przyzwyczajona po prostu yy, do tych owalnych gąbek. Natomiast no nie wiem, czy mi się tym dobrze pracuje. Jakby, mm, ja lubię te owalne gąbki za to, że one są dość sztywne mimo wszystko, gdy, je, yy, gdy ich używam, a ona się, popatrzcie, tak się mi o, po całej twarzy gdzieś tam wywraca, przewraca i tak dalej. Mm, wydaje mi się, że nie jest to moja ulubiona gąbka, ale może to e, kwestia tego pierwszego razu. Coś zjadła. Zobaczcie, możecie zobaczyć, ile zjadła, bo była czyściutka, więc wchłonęła trochę tego podkładu. I widzę też po ręce, bo rozrobiłam tego bardzo dużo, e, a tymczasem nie zostało tego mi aż tak wiele. Gąbka jako taka świetny materiał, super się z nią pracuje, bardzo ładnie wklepuje nam podkład w twarz, ten podkład naprawdę bardzo ładnie wygląda, dobrze się z nią pracuje, znaczy dobrze się z nią pracuje, dobrze się z nią pracuje pod tym kątem, że podkład wygląda ładnie, bo nie każda gąbka tak ma. Te tanie gąbki jakieś takie z takiej dziwnej, yy, dziwnego materiału, one po prostu przesuwają na ten podkład, nie przyklejają go do twarzy, natomiast ta robi to całkiem fajnie. Jeżeli chodzi o kształt, no to ma to swoje plusy, ponieważ jesteśmy w stanie wjechać na przykład koło nosa, fajnie wczesać, że tak powiem, ten podkład w pory. Mm.
I dobrze, tutaj jeżeli chodzi o dobrze. Natomiast samo używanie tej gąbki dla mnie jest takie dość trudne. Pomimo tego, że ona niby jest kwadratowa i powinno się ją, zobaczcie, fajnie trzymać, to gdzieś tam mój mózg jest przyzwyczajony do tych owalnych gąbek i jakoś yy, lepiej mi się właśnie je trzyma. Czas na drugą gąbkę. Chodzi tutaj o gąbkę Real Technique i jest to gąbka jakby dwuczłonowa. Z jednej strony nakładamy podkład, z drugiej strony nakładamy puder. Ma ona działać na sucho. Tak jest napisane na opakowaniu, że najlepsze jej użycie jest wtedy, gdy jest po prostu sucha. Z jednej strony mm, mamy do nakładania produktu na mokro, z drugiej strony na sucho, więc zobaczymy, jak ona się będzie sprawdzać. Z tej strony mamy taki materiał a la gąbka. Ja tutaj sobie przygotowałam e, gąbki z Real Technique. Jak zobaczycie, no to tutaj mamy bardzo podobny materiał, z tym, że on jest gęstszy niż w przypadku gąbki. Tutaj on nie jest taki mięciusi jak, jak w przypadku tej gąbki, <laughs> kolor ten sam, e, natomiast ten jest bardziej zbity i twardy, e, bo go nie moczymy, więc może właśnie dlatego podkład i nakładamy. Zobaczymy, czy ta gąbka zje nam ten podkład. Fajnie, że ona jest taka ścinana tutaj i jest bardzo wygodna. Mam wrażenie, że bardzo ładnie, o sorry za to światło, mam wrażenie, że bardzo ładnie wklepuje nam podkład w twarz. Także za to duży plus. Słuchajcie, byłam pewna, że będzie o wiele gorzej. Natomiast powiem Wam, że nawet mam wrażenie, że radzi sobie lepiej niż te klasyczne gąbki. Bardzo ładnie. W porównaniu do tej pierwszej, to to jest nowość, która ma sens według mnie. Nice, bardzo nice. Bardzo, bardzo nice. Słuchajcie, miałam zachwalać te klasyczne gąbki Real Technique, a mam wrażenie, że chyba e, z tą polubię się bardziej. Jestem jeszcze ciekawa, jak się będzie sprawdzała ta druga strona, natomiast teraz sobie nałożę e, korektor. Korektor gorzej, ale też jest w miarę ok. Wydaje mi się, że to też jest kwestia e, nauczenia się pracować z tą gąbką. I naprawdę buzia wygląda... O, tutaj widzicie, czasami jak się mm, e, robię podkład, to tutaj, widzicie, odbijam e, sobie tą gąbkę. Także tutaj e, temu mówię, że trzeba się nauczyć pracować z tym. Natomiast buzia wygląda bardzo, bardzo ładnie. Podkład też się fajnie na niej prezentuje. I teraz czas na tą drugą stronę, że sobie to nałożymy. I to już jest ten taki tak zwany baking, który od owego czasu był bardzo popularny i ja nie przepadam za nim, wolę po prostu pędzel. Natomiast sprawdźmy.
It feel like summertime when you Reach out your hand.
No, na pewno przy takim y, wciśnięciu pudru w podkład, aż się splułam, całe lustro mam poplute. E, przy takim wciśnięciu e, pudru w podkład na pewno on będzie miał niesamowitą trwałość. Pytanie, czy lubicie w ten sposób to robić? Ja tam lubię ten delikatny efekt e, tym pędzlem, mm, bo jak wciskamy ten e, puder w twarz, to on automatycznie jest nieco bardziej e, jakby widoczny. Mm, Nie, jakby podkład nie zostaje w dużym stopniu na tej gąbce, więc za to, za to plus, że jakby oddaje ten, ten, oddaje ten puder, natomiast nie zabiera podkładu, więc tutaj spoko. Czy to jest mój ulubiony sposób nakładania pudru? Nie. Od razu mogę powiedzieć, że nie, że wolę używać do tego pędzla, natomiast sama gąbka z drugiej strony jest spoko. Dobrze, czas na podsumowanie i słuchajcie, tą sześcienną, prostokątną, nie wiem jak ją nazwać, wyrzuciłam. W ogóle mi się nie sprawdzała i totalnie ciężko mi się z nią pracowało. Moje pierwsze wrażenie było najlepszym wrażeniem, jakie miałam. Później była równia pochyła, aż bęcło w kosz. U mnie się zupełnie nie sprawdziła. Jeżeli macie inne odczucia na temat tej gąbki, to koniecznie napiszcie w komentarzu. I teraz przejdę do tej z Real Technique. Jak widzicie, ona jest ze mną nadal. Dziwna sprawa, ponieważ po pomyciach i tak dalej, zobaczcie, ona ma tylko tutaj taki element gąbki i w środku jest sztywna, jakby w środku była jakaś inna gąbka, o wiele twardsza i sztywniejsza, a ta góra mi się trochę odkleiła. Dodatkowo no nie jest zbyt trwała, jak zauważycie, to tutaj już ona poszła między pierwszym użyciem a dniem dzisiejszym. Są dwa miesiące, gdzie ją myłam tylko i wyłącznie ręcznie, ona ani razu nie była w pralce i tak dalej, i tak dalej. Ja, dbając o swoje gąbki, używam ich o wiele dłużej niż używałam tej, natomiast bardzo przyjemnie mi się z nią pracuje. To dziwna sprawa, ponieważ zupełnie się tego nie spodziewałam. Zobaczycie, jak ona teraz wygląda, no to gdzieś tam jest pofarbiona. Ja ją dzisiaj rano jeszcze myłam przed tym. Tej strony nie używałam w ogóle. Dla mnie opcja bejkowania już dawno poszła w niepamięć. Jedyne, kiedy mogłabym to robić, to tylko i wyłącznie wtedy, gdy idę na jakieś wesele, a i tak uważam, że ten efekt dla mnie jest zbyt sztuczny i na ten moment nie lubię go, wolę używać pędzla, więc tej strony praktycznie nie używałam e, i była mi ona zbyteczna. Oprócz tego e, po którymś myciu i nieużywaniu przestała być e, cudownym puszkiem, a jest filcem. Po prostu mogę powiedzieć, że jest takim filcem. Czy to warte swojej ceny? Wydaje mi się, o zobaczcie tutaj z tej strony też, wydaje mi się, że lepiej kupić zwykłą gąbkę Real Technique, posłuży Wam o wiele dłużej e, i macie pewność, że sprawdzi się na pewno. Fajnie było to przetestować, ale drugi raz, e, no nie wiem, czy bym podeszła i wrzuciła ją do koszyka ze względu na to, jak ona wygląda po dłuższym użytkowaniu. Naprawdę nie wygląda to dobrze.
E, ale jestem strasznie ciekawa, co jest w środku, więc otwórzmy ją. Idę po nożyczki i sprawdzimy, co jest w niej wnętrzu, bo jestem strasznie ciekawa, dlaczego ona tutaj właśnie tak wygląda. O ty! Tego się nie spodziewałam. Klei się. Zobaczcie. W środku mamy silikonowy, ten najzwyklejszy silikon. E, one, te gąbki takie silikonowe w pewnym momencie były bardzo popularne, że nakładało się samym takim silikonem, nie gąbką, i w środku jest po prostu silikonowa. Jak to zutylizować? Jezus, no to to trzeba przeciąć. Wewnątrz tej gąbki, no i teraz widzę, jak ona się średnio domywa. E, mimo tego, że ją tarłam naprawdę mocno. Na dobrą sprawę zobaczcie, ile mamy gąbki do podkładu. Bardzo, bardzo niewiele. I ona w pewnym momencie, gdy ja ją prałam, się rozkleiła we wnętrzu i dlatego przestała mieć swój kształt. Tutaj w środku jeszcze, jak zobaczycie, mamy taką, co to jest? Taka siateczka. Nie wiem, czemu ona może miała służyć. Pewnie, żeby przykleić tą gąbkę tutaj do tej silikonowej, nie wiem, też nazwę gąbki. W środku ona jest cała brudna, a ja ją dzisiaj szorowałam i myłam i przestało mi z niej coś tam już wypływać. Także jestem strasznie zdziwiona. Sama górna ta część też jest złożona z takiej bardzo cieniutkiej, filcowej nakładki. Ona jest tutaj sklejona. O. I tutaj mamy też jakąś gąbeczkę. Może wywrócę Wam to na, na lewo, jak to wygląda. O, widzicie? Straszliwie to jest brudne. O, tak jak tutaj widać. Ona była przyklejona, na to mamy gąbkę, z tej strony mamy ten ala puszek. Ten puszek jest podłożony takim, taką też gąbeczką jakąś. Ja bym, y, śmiałabym się, że po prostu taką jak w jakimś wypełnieniu do soft czy czegoś. No i w jej wnętrzu mamy po prostu silikon. To jest... Ja pitole. No to już wszyscy wiemy, co jest w środku gąbki nowości od Real Technique. W sumie jakbym to e, dobrze rozwaliła, to tym bym sobie mogła e, podkład nakładać, bo to kiedyś e, był taki trend i taki hitowy produkt, że właśnie taką silikonową gąbeczką się mm, nakładało makijaż. Nie było to zbyt wygodne, może te silikonowe gąbeczki były po prostu za sztywne i one nieładnie wkładały ten e, mm, wyrównywały ten makijaż nasz i to nie było fajne. Natomiast jeżeli chodzi o czystość tej gąbki, to o wiele lepsze to jest niż to. No, te, takiej gąbki, umówmy się, kurczę, ciężko jest ją domyć. E, ja myję ją po prostu ręcznie na mydle, czasami wrzucam do pralki, ale w pralce te gąbki, pomimo tego, że wkładam je do specjalnej takiej pokrowca na staniki, to raz, że się nie domywają, dwa, brudzą tym podkładem e, i tak trzeba to umyć wstępnie ręcznie. E, Trzy, bardzo się niszczą, pomimo zabezpieczenia i tak dalej. Jestem bardzo ciekawa, jak wy myjecie gąbki, to koniecznie możecie się podzielić w komentarzu. Jeżeli testowaliście któreś z tych nowości, to też koniecznie napiszcie. Ja się z Wami żegnam, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Subskrybujcie i bądźcie tutaj ze mną na bieżąco, a odcinków będzie coraz więcej, bo to właśnie dzięki Wam one się pojawiają. Do zobaczenia w kolejnym. Bye!